To zaczynamy. Dobra, to powinniśmy od czego zacząć?
Dobra.
Brzoza.
Imo, imo ten, imo kamyki, zbieramy patyki i szukamy wioski jakiejś.
Powinniśmy znaleźć jakąś... I potem... Właśnie, też tak myślę.
Zobaczmy. Mogę grzyby zbierać?
Kamyczki, kamyczki.
Nie. Dopiero się niszczą.
O, też nie mogę. O, nie, mogę zbierać. Mushrooma zebrałem.
Z tego bez kitu można.
Można, tylko zbijać to trzeba.
W ogóle ten, szyb, szybkie podnoszenie jest kontrolem, jak kucasz. Jak kucasz, to szybko podnosisz.
Wiem, zauważ. Ty, ale ja kucam na shifcie.
A ja sobie przebindowałem. <laughs> Więc...
No, też będę może... A, już się przyzwyczaję, jak się przyzwyczaję. Ty, a, a od tych czerwonych coś tam się stanie? Grzybków?
No ja bym nie jadł muchomorów, no. <laughs> Nie wiem jak ty, ale zostawiłbym muchomory w spokoju.
I z tego, co się orientuję, w tym Minecrafcie na modach jakby nie można drzew normalnie, bez siekierki, kurczaczki pieczone.
Nie. Mm, dobra, ja zapieprzam w tą stronę.
I tak musimy się razem trzymać, bo przecież nie możemy się teleportować do siebie.
No, w sumie tak. W sumie lepiej nie.
To czekaj na mnie.
Mogę nas...
Zgubiłem ciebie tak w ogóle.
Problem.
Brzoza S T.
Tak. No siema. Hm.
Siema, brzoza. Kamyczek. O, świnka, może to ma być dla dzieci kanał.
O. Tu jest, jak widzisz, um, są takie waystone'y.
Czekaj. Ta.
Klikasz sobie waystone'a i możesz tepać do niego.
Jak zginę, albo ty zginiesz, to od tego miejsca zaczniemy.
<laughs> Chodź, chodź. Trzeba znaleźć wioskę, mówię ci. Bez wioski tutaj dostaniemy w pierdol. Tak czy siak. O kurwa, ale to wielki.
Ty, Yeti to jest.
Nie wiem, czy to Yeti, ale... Ja bym pobiegł do wioski jakiejś. <laughs>
Ja sobie powoli to... O, kolejny misiek. Na lewo jest.
Może to wszystko jest...
Ty.
W... Patrzę, gdzie to przejść, żeby nie było zimno.
Póki ciuchów nie mamy. A gdzie ty jesteś?
Gdzie, gdzie ty chodzisz, że tak...
Ja stałem w miejscu i grzybki zbierałem.
O, w drugą stronę.
Widzisz świnki?
E, obróć się. Obróć się. Byliśmy w tym lesie. <laughs>
No wiem, ale tam może być bardziej wioska, no przecież nie będziemy szli, gdzie jest zimno.
No dobra, możemy to spróbować. Mm, o, wilki.
O!
Wilki atakują. Nie.
Chyba nie. Ale chyba je potem można jakoś oswoić.
Tylko żeby... No zobaczymy. O! Czy to jest wioska? Wygląda wioska. Jak wioska. No siema, co sprzedajesz? Twoje towary.
Ale chujnia w sumie. Nic nie ma ciekawego. Trzeba iść dalej. Może tym coś znajdę. Co to jest za struktura? Dobra, widzę domek. Gdzie jesteś?
No, ja jestem cały czas w tej wiosce.
O, chodź. Chodź, chodź.
Gdzie jesteś?
Za tobą.
O, no.
To nie są takie struktury. <clears throat> To też wygląda jak wiocha. Hmm.
Kurde.
Czy wjebać do środka?
Od tyłu jakoś można, ale bardzo niefajnie, bo...
Dobra. Jestem in, ale...
Dobra. Jestem w środku, ale i tak jest zimno.
<laughs> Jak piec znajdziesz, może jakiś i odpalisz, to może będzie ciepło ci.
Zginąłem.
Serio?
No, od zimna zginąłem. Dobra, teleportuję się na chwilę do ciebie.
Dobra.
Nie, no kurde, jakiś wilkołak mnie chce zgonić.
Chyba, że zaczniemy gdzie indziej. Zobaczymy.
Nie, no to jest wilkołak chyba.
O Boże. Skrzynkę zamkniętą na klucz.
Coś mnie nawala, coś mnie goni. Biegnę w twoją stronę. Albo to są zombie jakieś.
O, nie wjebało. Zimno.
Ale co, nie zginąłeś, co nie?
<laughs> Zginąłem, zginąłem już.
Aha!
No, także będzie pierwsza noc, kurwa, poza, poza domem, poza wszystkim. Super.
O kurde.
<laughs> Dynka.
Też zginąłem. Gdzie jesteś? Tu jesteś? Gdzie ty jesteś?
No, pobiegłem w prawo. Chodź.
Ale od czego w prawo?
<laughs> No, widzę, widzę cię. Chodź, jestem przy tym, przy waypoincie.
Gdzie jesteś?
Stoję przy waypoincie. <laughs>
No, ty, zimno jest.
O kurwa. Dobra, nic nie bijemy, chodź. Kurwa, łucznik. Kusznik. Awanturnik.
Ty, jakiś ptak mnie podniósł i mnie zabrał.
Mm. Nic się na to nie poradzę.
W powietrzu. Zabie... Z...
Przypał is real. <clears throat>
Gdzie ty jesteś?
No nie wiem, jak ci powiedzieć, po prostu spieprzyłem, szukam czegoś.
Oh shit.
To nie będzie łatwa gra z tym.
There is, there is no way. Trzeba od razu znaleźć łóżko i spać. Bo inaczej nie ma, nie ma szans na przetrwanie.
No tak.
Hmm. Wampira. To będzie długa noc. <laughs>
Nie, jakimiś ogniami strzelają. Co?
To było szybciej zapieprzać. Mm.
Chociaż może przy lawie będzie cieplutko.
Oh Jesus. O kurwa, co za wielką.
O kurde, co? Ty mnie też to goni.
When? O mój Boże. Nie. Gdzie wpadłem? Ja pierdolę. Zdobyłem gacie. What? Niech chuj, kurwa, umrę, bo... Pewnie znowu. Myśli. O, o, o. O. <laughs> Łóżka nadal nie ma. Oh Jesus. Ground. Okej. Tylko znak. Zarisnę trochę.
Chodź, chodź, chodź.
Więc można już skręcić. Tutaj, tutaj na wprost. Tylko... Nie, nawaliło.
E, chcesz berry? Jedno?
No, zdechłem od, od pasożytów. Na, na wprost, na wprost, bro. Ty przecież powinieneś widzieć po prawo tą strukturę.
Dobra, czekaj.
Tylko gacie moje weź. Albo chus, przejdę się po nie.
Ja je założę nawet.
O, wi widzę cię, widzę cię. Widzisz mnie tutaj wysoko. Stoję na tym.
Hej.
<laughs> Ejo. To po prawo idź, od, od strony wody tam jest jakieś wejście niby.
Coś się słyszę.
Chyba że znajdziesz sobie inne.
Musisz tu wejść? To chyba to jest... Chyba to już przelutowałem wszystko.
To? Gdzie jestem?
Co było do przelutowania?
No, gdzie jesteś? Schodami w dół.
Schodami na dół. Tak, w dół, w dół, w dół.
I tu jest tepek nasz.
Wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że jeśli przelutowałem wszystko. Tak, tepek będzie tutaj na samym dole.
Gdzie jest nasz tepek?
Tu jest. Tu jest, tu jest. Na dół, na dół, na dół. Tu jest tepek. Tu jest jedna z, jeden barrel. Weź, a w sumie już wziąłem chyba wszystko z niego, dobra. I idziemy na sam dół. Na dół. Dobra, dobra. I tu otwierasz sobie guzikiem. I tu jest taka chillera utopia. To jest taka chillera utopia. Łóżka są. Skrzynki są, kurwa, villagerów od cholery.
<laughs>
To jest taka chillera utopia. Save cell.
Oła.
Co to mówię? To jest wyjście.
Wszystko się nam przyda.
Yeah. Można iść spać? Czekaj, też idę spać.
No. Położyłeś się już?
O Boże. Pierwsze spanko.
Coś mnie bije. Jak się obudziłem.
Zimno?
Nie wiem.
Czy coś stał głową w czymś?
Nie mogę się ruszyć.
Słyszę cię przed.
O matko.
Coś wstał głową w suficie. Wiadro i przyniesiemy. Tu, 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 tu i tu.
Gdzie jesteś?
<laughs> Czyli. <laughs> Masz wiadro?
No właśnie kliknąłem prawym i tam dałem i nie mam wiadra już.
Nie masz wiadra z lawą?
No nie, nie pojawiło mi się. Zostało tam.
Co? Nie.
No prawym kliknąłem, no serio ci mówię.
Żelazo.
Załatwimy tych villagersów, bo mi bardzo przeszkadzają oni.
No one sprzedają rzeczy. Zostaw. Idę na dół. <laughs> Jakąś bazę tam skraftować na szybko. Hmm. Co bym potrzebował tutaj? Te, czy te skrzynki się... Czy te skrzynki się różnią? To, to tak spierdolił. No nic. Co ja tu mam?
Krzemienia się do czego używało? Do robienia zapalniczki chyba, co nie?
Ta.
I się używało żelaza i czego? Żelaza i krzemienia. Masz sztabkę żelaza?
Mam sztabkę żelaza.
Rzuć mi sztabkę żelaza. Rzuć mi sztabkę żelaza. Jest potrzebne. Ty, nie bij mnie.
Sorry.
Gdzie to tu? Tu jest crafting table jeden. W sumie tutaj można by nawet...
Czekaj, gdzie? Na górze? Czy jak?
Nie, tutaj.
Na górze, czy...
Na dole, na dole, tu, chodź.
No.
Tu, tu i tu jest crafting table. Trzeba zrobić kill off. No tu. <laughs>
A, dobra.
No.
Mm, to jest problem.
Wow.
O, dobra, da się zrobić. Dobra.
Can be...
E, nie mogę zrobić...
Uuu.
Ty, z krzemienia można w ogóle robić fajne rzeczy. Ty, bo to jest flint chart, to jest co innego.
Ja myślę. Nie.
To nie jest flint.
Też tak mi się wydawało. Też mogę na stone. Tylko do lawy nie wpadnij. <laughs> To co? Jeszcze raz próba wyjścia po, po lawę. Znaczy nie po lawę, tylko patyki.
Czekaj, bo ja idę z tobą na to. E, mam dylemat. Bo mam patyki, ale to są tutaj obok te wielkie ptaki, co nas mogą gonić.
No. <laughs>
Idę obok.
Co ci, co, co ci mogę powiedzieć?
Idę obok od tyłu.
Teraz się żyje, nie? Siema.
Mam sticksa jednego.
A, bo z tego lecą. No tak.
No. Y, mam dwa sticksy już, już mam dwa. I na dole są, na dole są.
Dobra.
Schodzę na dół. Ty!
Co? Gdzie ty jesteś? Ty jesteś...
Pod spodem, mam, pod spodem mamy tych raiderów. Power Rangersów, kurwa.
Co?
O Jesus.
Gdzie ty...
<laughs>
Co? Co? Gdzie ty jesteś?
Na samym dole tylko, oprócz samego dołu jest jeszcze, jest jeszcze większy dół, że tak powiem. O mój Boże. Tam w dół jest zejście jeszcze. Tylko tam są <laughs> do nawalenia typy.
Nie widzę.
No tutaj, tu, tu gdzie jestem? Tu.
A.
Odkryłem je dopiero.
Co to jest to Vindicator?
Ciekawe, co to jest. <laughs> Hmm.
Tam wszystko jest, tam wszystko zostało. Trzeba to załatwić. To mnie na strzała wzięło, jak coś. To mnie na strzała wzięło.
Coś z las.
Ta, załatwiłem dwóch i trzeci przyszedł.
Las.
Idę tam, idę tam jeszcze.
Hmm.
Za dużo rzeczy tam zostało.
Ja sobie też pofarmił trochę. Żebym sobie pofarmił expo.
Tam za... Tam za dużo jest moich rzeczy. A, ty tam idziesz. Uwaga, bo na strzała padniesz. Zbierz moje rzeczy, proszę cię.
One się tam respią. Ale to nie, nie jest źle, nie jest źle, będziemy mogli farmić.
No.
Hmm. Skirt oak up chest. More chest. Coś tam macha sami? <laughs>
E, wiesz jak zrobić drabinę może?
Nie, a co? Co ty zabudowałeś? <laughs>
Dla bezpieczeństwa.
Jak się nie wspinali wcześniej, to się też nie będą wspinać. Dobra.
Drabina mi jest potrzebna jak coś.
Po co?
Bo na górze jest przejście. Na samej górze jest jakieś tajemnicze przejście. Jestem ciekawy, gdzie to prowadzi.
Tem. Nie jesteś mojego miejsca?
Zebrałem te twoje rzeczy.
O kurde! <laughs>
Chodź, dam ci.
Nie wiem, czy bić ich.
A, ten miecz chcesz?
Miejsca do Mace'a tam miałem, Mace'a chyba miałem. Ja jest, mam Stone Battle Axe. Dobra, mam Battle Axe'a. To jest Battle Axe'em.
Ale tego, tamtych rzeczy nie mam więcej.
A tylko, kurwa.
Reszta to jest moje. Tam ci musiało spaść to.
Poczekaj, po, po, powinna być jeszcze ten siekiera. O Boże, weksy. Weksy są wkurzające. Gdzie bez kółek jestem.
Ty tu coś przyprowadziłeś.
Nie, no bo tam jest ten szaman. Ten szaman respi weksy. Ten problem. Ja powinienem mieć siekierę. A tutaj się wysypała siekiera. Weks. O Jesus.
Dobra. Yy, ta gra mi się zapisze chyba, co nie? Jak wyjdę. To co mam?
A, kończymy dzisiaj?
Dobra. No, ja dzisiaj kończę. Co możesz jak chcesz. Dobra, to siema, siema.
Dobra.